Do naszego przedszkola zgłosiło się dzieci chętnych, które są nowe na przyszły rok. pięćdziesiąt siedem te, które dzieci są zakwalifikowane, oraz pięć dzieci, które nie zostały zakwalifikowane z dwóch powodów. Jeden to jest niespełnienie kryterium wiekowego, a drugi poza, są to dzieci spoza gminy. No, my dysponujemy czterdziestoma pięcioma miejscami wolnymi, a jeżeli chodzi o obostrzenia gisowskie, to to będzie trzydzieści dziewięć miejsc. Także w tym momencie daje, damy, jest wywieszona lista dzieci zakwalifikowanych, co nie znaczy, że one będą przyjęte.
W tym roku do przedszkola wpłynęły siedemdziesiąt cztery wnioski. Zdecydowana większość są to wnioski dzieci urodzonych w roku dwa tysiące osiemnastym. Yy, I właśnie największy problem będzie prawdopodobnie, e, z przyjęciem dzieci z tego rocznika. E, mamy dwadzieścia pięć miejsc dla dzieci trzyletnich, wniosków złożonych pięćdziesiąt trzy. Więc jakby same cyfry, e, mówią o tym, że, że tych miejsc nie starczy dla wszystkich. Jeśli chodzi o, y, część pytania dotycząca, czy są to również aplikacje spoza terenu gminy, oczywiście są, ale niestety na pierwszym etapie rekrutacyjnym te wnioski nie zostały zakwalifikowane.
Zainteresowanie jak każdego roku jest bardzo duże. W tym roku wpłynęło do nas już siedemdziesiąt sześć wniosków, z czego pamiętajmy, że rekrutacja trwa do końca miesiąca. Wolnych miejsc mamy trzydzieści trzy miejsca. Dzieci kontynuujących nauczanie będzie dwadzieścia jeden. Zobaczymy, co jutro.